Jak w ogóle zacząć pracę z szamanizmem w sensie takim terapeutycznym? Tak naprawdę pierwszym krokiem, ale krokiem, który już uzdrawia, już leczy, jest poznanie swojego ducha opiekuńczego. To jest, słuchajcie, taki duch, który będzie już później nas prowadził przez wszystkie etapy uzdrowienia, który będzie nam towarzyszył. I często ludzie mnie pytają, czy każdy może spotkać tego ducha. Oczywiście. A co on nam daje? Poczucie wsparcia. Poczucie tego, że w niektórych sytuacjach nie jesteśmy sami. Daje nam przepływy energetyczne. Daje nam wiedzę o nas samych i o różnych sytuacjach, w których się spotykamy. Potrafi działać jak lustro, pokazywać nam, jak w danych sytuacjach zachowaliśmy się na przykład niewłaściwie, jak możemy coś zmienić, żeby osiągnąć to, o czym marzymy. Tak naprawdę do momentu, kiedy my go nie znamy, nie jesteśmy w stanie go postrzegać, współpracować z nim, on nie do końca jest w stanie nam przynosić korzyści.